Ostatni dzień 2023 roku. Wyprawa na zrzuty. Zobaczymy, czy uda się coś znaleźć. Mamy pierwsze kości z jelenia. Mamy kolejne kości. Tutaj jest kawałek kręgosłupa. Na pewno jeleń, ale czy byk, to zaraz się okaże. No i leży. Zobaczcie. Tutaj jedna część, czaszka połamana, a tam druga część. Zobaczcie. Dwunastaczek. Jeden. I tutaj drugi. To tutaj druga część. Zobaczcie. Szkoda, że połamana ta czaszka. Ale no niestety. Jest parunia. Para, ale nie para. Zobaczcie. Tak to pasuje, o. Taki ładny wieniec. Dwunastaczek. Ale tej czaszki raczej nie będę zabierał. Jest połamana po prostu. Ale jest. Miałem ze sobą piłkę. Obciąłem tą czaszkę. No i tak jest szrot do wyrzucenia. Przykręci się nową. Zobaczcie, jaka ładna parunia. Czyli końcówka roku jednak szczęśliwa. Parunia się trafiła. Szukamy dalej w takich młodnikach bukowych. Za kilka dni znowu ma dosypać śniegu, więc będzie trzeba czekać pewnie do marca. Ale dzisiaj jeszcze troszkę pochodzimy, może się coś trafi. A na koniec trafiło się takie coś. Czaszka, ale bez porostków.